Witajcie moi kochani, dotarliśmy już do Szybenika. W tej chwili znajdujemy się na Starym Mieście w Szybeniku. Muszę tutaj uważać, bo bardzo tutaj śliski jest ten chodnik. Widzicie, w tej chwili znajdujemy się na Starym Mieście, a tradycyjnie jak jesteśmy w takim mieście, to będzie historia tego miasta. No wiecie, posłuchajcie, Szybenik jest niesamowitym miastem. Dlatego, że wiemy, że większość tych chorwackich miast, na przykład Zadar był zakładany przez Rzymian, ale wiele innych miast było też zakładanych na przykład przez, e, przez Greków, przez Lirów. Mm, a z kolei, posłuchajcie, Szybenik jest rodowym miastem chorwackim i tylko chorwackim. E, to jest od początku miasto chorwackie aż do dzisiaj. Szybenik został, pierwszy raz się o nim słyszało w tysiąc sześćdziesiątym szóstym roku, posłuchajcie. Mm, ale z badań archeologicznych wiemy, że jego, że Szybenik istniał już o wiele wcześniej niż tysiąc sześćdziesiąty szósty. To było bardzo dawno temu, to jest zresztą ponad tysiąc lat temu, posłuchajcie. Teraz właśnie idziemy tymi wąskimi uliczkami, które są bardzo charakterystyczne dla Szybenika. Do początku piętnastego wieku e, Wenecja próbowała najechać Szybenik bezskutecznie. Potem w piętnastym wieku Imperium Osmańskie e, w tym samym wieku próbowało najechać, już pod końcówkę, ale także bezskutecznie. A dzisiaj Szybenik jest chorwackim miastem. E, we wszystkich tych miastach chorwackich te dane są na dwa tysiące trzynasty rok, dwa tysiące jedenasty rok. Na tamten rok Szybenik miał trzydzieści pięć tysięcy mieszkańców, czyli takie miasta jak Żywiec, ale jest to bardzo popularne w Chorwacji. Mm, między innymi ze względu na jedną z głównych atrakcji, czyli na katedrę Świętego Jakuba, do której teraz idziemy i przy której się zobaczymy. Cześć!